Hej, tu Monika z Health Trinity. Dzisiaj bierzemy sobie na tapetę powięź. Co to jest powięź i właściwie dlaczego zdecydowałam się zająć tym tematem? Powięź jest to tkanka łączna i łączy sobie praktycznie wszystko, co jest w naszym ciele. Łączy sobie mięśnie z mięśniami, ale również mięśnie z kośćcem, mięśnie z narządami wewnętrznymi. Ogólnie całe nasze ciało powinno być rozpatrywane jako jeden wielki układ tensegracyjny. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie, że nasze ciało jest jak maszt. Jest maszt, który powinien stać sobie pionowo i żeby on mógł stać właśnie w tej pozycji, to jest poprzyczepiany różnymi linkami. I między tymi linkami następują pewne zależności. Te linki muszą mieć stałe napięcie, żeby maszt mógł stać w pionie. Jeżeli na jednej lince coś się podzieje, na przykład poluzuje się, to prawdopodobnie druga linka się zepnie. Tak właśnie działa nam powięź. Możemy mieć bardzo dużo różnych zależności, na przykład wpływ jednego mięśnia na drugi mięsień. Mamy powiedzmy mięsień pośladkowy wielki. Pośladkowy wielki, powiedzmy po stronie lewej, łączy się powięziowo po skosie z mięśniem najszerszym grzbietu po stronie prawej. Jeżeli ten pośladkowy wielki lewy jest nieaktywny, to bardzo duże prawdopodobieństwo, że również najszerszy grzbietu po stronie przeciwnej nie będzie nam działał prawidłowo. Oprócz tego, że mięsień może mieć wpływ na mięsień, to może być jeszcze taka sytuacja, że powiedzmy narząd wewnętrzny wpływa na mięsień albo odwrotnie mięsień na narząd wewnętrzny. Weźmy sobie na przykład wątrobę. Wątroba, która jest powięziowo połączona z przeponą, z żebrami, z opłucną. I jeżeli są jakieś problemy z wątrobą, powiedzmy ona jest powiększona, to rzutuje nam na mobilność w całej obręczy barkowej, a nawet w łopatce. I czasami jest tak, że trenujemy, mobilizujemy się, rozciągamy, a mimo to problem wraca i wraca i wraca. I wtedy dobrym pomysłem byłoby się udać do dobrego fizjoterapeuty, który zajmuje się masażem wisceralnym, terapią wisceralną, bo może okazać się, że bez pracy właśnie na tym narządzie, na tej wątrobie, nie będziemy nigdy w stanie przywrócić pełnej mobilności w barkach albo ślizgu na łopatce. Ale powięź to nie tylko przenoszenie problemu z jednego mięśnia na drugi. Niezadbana powięź sama w sobie może być przyczyną bardzo wielu problemów. Na przykład jakiś czas temu miałam osobę po urazie stawu skokowego. Mimo że staw już był zagojony, to dolegliwości bólowe zostały.
I osoba odczuwała ten nawracający ból czy przy wchodzeniu pod górę, czy przy schodzeniu ze schodów. I tak naprawdę odpowiedzią na rozwiązanie tego problemu było po prostu odklejenie powięzi, która przykleiła się o gdzieś tutaj właśnie w obrębie stawu skokowego. Po odklejeniu powięzi ból nagle zniknął. To jest jedna rzecz, na pewno ból, który może spowodować nam przyklejona powięź, która z kolei nam ogranicza mobilność w stawie. Oprócz tego przyklejona powięź może nam również podziałać dokładnie w drugą stronę, może nam znieść pewne odczucie. Znów kolejny przypadek. Osoba ćwiczyła sobie plecy, konkretnie najszerszy grzbietu. Z jednej strony ten mięsień działał sobie bez zarzutu, występowało tam prawidłowe czucie mięśniowe, natomiast po drugiej stronie praktycznie czucie mięśniowe było na poziomie około 50%. I znów po odklejeniu powięzi nagle czucie wróciło. Oprócz tego, że powięź, która jest niezadbana, może nam powodować ból albo w odwrotną stronę zmniejszać nam czucie mięśniowe, to jeszcze może zmieniać nam kształt mięśnia. Jakiś czas temu mieliśmy klienta, który bardzo chciał zbudować, wyrzeźbić w porządny sposób klatkę piersiową. I rzeczywiście i trening był dobrze zrobiony i właściwa dieta, no ale ta klatka piersiowa cały czas pozostawała dużo do życzenia. Więc co? Pomyśleliśmy, spróbujmy jeszcze pokombinować troszeczkę z powięzią. No i zaczęliśmy odrywanie. Odrywaliśmy dosłownie powięź od klatki piersiowej i po jednej takiej sesji tak jakby mięsień został uwolniony. Został uwolniony i klatka nabrała zupełnie innego kształtu. Więc tak jak widzimy, praca z powięzią może przynieść nam naprawdę niespodziewane efekty. Skąd w ogóle biorą się problemy z powięzią? Jest tak naprawdę bardzo wiele różnych przyczyn. Część z nich jest od nas niezależna, a część zależna. Jeżeli chodzi o te przyczyny, które są od nas zależne, jest to na pewno proces starzenia się. No niestety, im starsi stajemy się, tym nasza powięź jest w coraz gorszej formie. Aczkolwiek, jeżeli we właściwy sposób z nią postępujemy, jeżeli ją nawadniamy, jeżeli odżywiamy się w sposób właściwy, to możemy spowolnić proces starzenia się tej powięzi i będzie ona nam jeszcze służyła wiele, wiele lat. Oprócz tego czynnika, na który nie mamy większego wpływu, jest szereg innych czynników, na które już wpływ mamy. Choćby nasze odżywianie. Jeżeli Twoja dieta bogata jest w cukier, to cukier jest składnikiem, który ma wpływ na tak zwaną glikację białka.
Glikacja, czyli niszczenie. Kolagen, który jest jednym ze składowych powięzi, jest właśnie białkiem, więc jedząc dużo cukru, niszczysz sobie kolagen, a tym samym pogarszasz stan swojej powięzi. Co dalej? Kolejnym czynnikiem jest nawodnienie. Woda jest również jednym z integralnych i bardzo ważnych składników powięzi, więc jeżeli nie pijesz wystarczająco, no to niestety ta powięź będzie się robiła coraz bardziej lepka, będzie się przyklejała do tego mięśnia, nie będzie zapewniała właściwego ślizgu między mięśniami, a tym samym będzie ograniczała naszą mobilność. Kolejnym winowajcą będą nasze zachowania na co dzień i pozycje, w których przebywamy. Jeżeli na przykład dużo siedzimy czy dużo stoimy w jednej pozycji, to również ruchy nasze ciała będą utorowane właśnie na te wzorce. Wyobraź sobie, powiedzmy, że dużo siedzisz przed komputerem. Zazwyczaj głowa jest wysunięta i co się wówczas dzieje? Prawdopodobnie powięź na karku też będziesz miał przyklejoną. Co dalej? Jeżeli uprawiasz sobie jakiś sport i jesteś wierny tylko temu określonemu sportowi, na przykład nałogowo chodzisz na siłownię, tam sobie robisz jakieś przysiady, jakieś martwe ciągi, wyciskania, podciągania, działasz w jakichś określonych wzorcach ruchowych. Tak samo jeżeli uprawiasz jakikolwiek inny sport, na przykład kolarstwo, znowu zazwyczaj poruszasz się w ten sam sposób. Jeżeli zamkniesz się tylko w tym jednym sporcie, w którym musisz działać w jakichś określonych wzorcach ruchowych, to również ta powięź będzie działała właśnie tym torem. Dlatego mega ważne jest to, że jeżeli masz jakiś tam swój wybrany sport, dobrze jest też kilka razy w tygodniu dorzucić trening powięziowy, na pewno Ci się za to odwdzięczy. Jeżeli chodzi o ten trening powięziowy, dobrze by było, żeby on był wykonywany parę razy w tygodniu. Parę razy w tygodniu, tak powiedzmy 10-15 minut, natomiast dłuższe sesje, powiedzmy około 45 minut, nawet do godziny, 2-3 razy w tygodniu. Jak powinien wyglądać trening powięziowy? Trening powięziowy jest głównie oparty o pracę na długich łańcuchach. Jeżeli chodzi o te łańcuchy, to tutaj odsyłam do książki Toma Myersa Taśmy anatomiczne, z której dowiecie się, że jest taśma przednia, tylna, boczna, jest taśma spiralna. Natomiast jeżeli udacie się do naszych filmików na YouTubie, to zobaczycie takie dwa treningi powięziowe, jeden w wersji prostszej, drugi w wersji challenge. Na pewno dla siebie coś znajdziecie. Więc tak jak powiedziałam, po pierwsze praca na łańcuchach. Po drugie, te ruchy powinny być płynne i elastyczne. Nie powinny być szarpane, nie powinny być nieistotne. Co więcej, jeżeli już pracujemy sobie, I pracujemy na tych długich łańcuchach, to powinno być maksymalne rozciągnięcie, bo powięź również magazynuje nam energię i jak rozciągamy, tak jakbyśmy gumę rozciągnęli i puścili, elastyczny odrzut. Więc ten element jest również bardzo ważny w treningu powięziowym. No i oczywiście przerwy. Przerwy są również istotne, żeby nawodnić powięź, bo jak już to podkreślałam, woda jest jednym z najważniejszych składników powięzi. Co oprócz treningu powięziowego? No też możemy zrobić całe mnóstwo różnych rzeczy. Po pierwsze, możemy sobie kupić gąbkę antycelulitową i używać jej codziennie pod prysznicem. Masujemy sobie miejsce, które jest problematyczne, mniej więcej do takiej barwy, jakby miała truskawka, bo jak już dojdziemy do głębokiego koloru buraczka czerwonego, to chyba troszeczkę przesadziliśmy. Więc ta gąbka antycelulitowa to jest świetny pomysł. Oprócz tego wszelakie piłeczki, rollery, masażery też się nam niesamowicie dobrze sprawdzą, bo gdy rolujemy sobie, wpływamy sobie na receptory, które się znajdują właśnie tam na powięzi i z tych receptorów, gdy one są uciskane, idzie wiadomość do mózgu: hej, słuchaj stary, trzeba rozluźnić i mięsień, i tą powięź. Także takie masowanie, takie rozluźnianie piłeczką czy wałkiem też jest niesamowicie dobre. Oprócz tego możemy sobie pobawić się z tą powięzią i spróbować sobie ją poodklejać. Tak jak mówiłam na przykład na stawie skokowym, po prostu bierzemy sobie fragment powięzi. Jeżeli jest mocno przyklejona, pewnie będziemy sobie czuć tam ból. Ale po kilku takich sesjach bierzemy sobie fałd, przesuwamy sobie go w jedną, w drugą stronę i w pewnym momencie zacznie się poluźniać. Są miejsca na ciele, gdzie dotrzesz bezproblemowo, a są miejsca na ciele, gdzie trzeba będzie kogoś poprosić o pomoc. Stosując sobie te wszystkie metody, czyli rozbijanie sobie wałkiem, piłką, masażerem, stosowanie gąbki antycelulitowej, odciąganie sobie manualne tej powięzi od mięśnia, czy trening powięziowy, jest procesem, który w końcu doprowadzi Cię do punktu, gdzie Twoja powięź będzie elastyczna i będzie Twoim sprzymierzeńcem w treningu czy w codziennym funkcjonowaniu. Aczkolwiek weź też pod uwagę, że taka przebudowa powięzi chwilę trwa. Mianowicie, jeżeli chcemy zmienić strukturę powięzi, jeżeli chcemy ją naprawić, jeżeli chcemy zerwać te wszystkie włókna, te wszystkie mosty kolagenowe patologiczne, które nam tam blokują zakres ruchu, no potrwa to odrobinkę czasu. Powięź w 30% odbudowuje się w ciągu 6 miesięcy. Natomiast 2 lata zajmie nam, jeżeli chcemy odbudować 75% powięzi. Więc co nam zostaje? Uzbroić się w cierpliwość i robić to systematycznie. Powinieneś również się przyjrzeć, co masz na swoim talerzu. A co nam wpływa pozytywnie na powięź? Na pewno wszystkie produkty bogate w witaminę C, bo one mają bardzo dobry wpływ na syntezę kolagenu. Oprócz tego likopen. No wiadomo, likopen jest w pomidorach, aczkolwiek w świeżych jest go znacznie mniej niż w przetworach pomidorowych, czyli wszelakie koncentraty pomidorowe, wszelakie pasaty mają go więcej niż taki świeży pomidor z krzaka. Oprócz tego krzem. Jeżeli jesteś hardcorem, pobaw się w ziemię okrzemkową. Natomiast jeżeli ziemia okrzemkowa to dla Ciebie jakiś odległy temat, to zawsze możesz sobie spróbować mieszanki pokrzywy i skrzypu i popijać sobie to powiedzmy 3 razy dziennie. A oprócz tego siarkę. No siarkę masz na pewno w jajkach, masz w cebuli, czosnku, ale możesz sobie nasadzić kiełków rzeżuchy, rzodkiewki, tam też jest sporo siarki. Oprócz tego antocyjany, więc są to barwniki roślinne, które znajdują się głównie w tych warzywach i owocach, które mają intensywną barwę. No i oczywiście kwasy tłuszczowe omega, głównie omega-3. Te na pewno pozyskasz sobie z lnu i nasion chia, oliwy z oliwek, oleju z czarnuszki. Na co musisz uważać? No na pewno, tak jak mówiłam, na cukier, który przyczynia się do glikacji białek. Poza tym stres też nam bardzo negatywnie wpływa właściwie na wszystko, nie tylko na powięź, na nasz układ odpornościowy, na cały organizm. No i weź pod lupę środki, które bierzesz, szczególnie środki hormonalne. Jeżeli dany lek zawiera w swoim składzie sztuczne hormony, szczególnie sztuczny estrogen, to weź pod uwagę, że sztuczny estrogen obniża syntezę kolagenu aż o 40%. Co za tym idzie? Jeżeli tego kolagenu jest za mało w powięzi, to robi ona nam się luźniejsza. Weź pod uwagę na przykład powięź piersiowo-lędźwiową. Jest to taka powięź, która jest zwana sześcioramienną gwiazdą. Ona występuje sobie z tyłu, rzeczywiście ma kształt takiej gwiazdki i ona nam na przykład stabilizuje kręgosłup w odcinku lędźwiowym. Więc jeżeli przyjmujesz estrogen w tabletkach, to prawdopodobnie Twoja powięź nie będzie z tyłu na tyle silna, żeby być właściwą podporą dla tego kręgosłupa. Więc mogą się pojawić jakieś tam bóle w odcinku lędźwiowym, może się pojawić niestabilność miednicy. Czasami też, gdy mamy mniej tego kolagenu w organizmie, istnieje ryzyko większej ilości złamań i urazów.
No to teraz już wiemy, dlaczego ta nasza trójwymiarowa siatka, która scala całe ciało, jest taka ważna i co zrobić, żeby służyła Ci długie lata. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!